Jesteś tu. Wiem, że tu jesteś. Siemano ludziska, jestem PRZEMX0 i witam was już dzisiaj w kolejnym odcinku z gry Five Nights at Freddy's 4. Dzisiaj rozpoczynamy już drugą noc z Plushtrapem, już tam wiem mniej więcej, o co chodzi, czyli musi on przejść na ten X. Musimy go przytrzymać na tym X-ie, tak? On musi dojść do tego Xa. Jeśli on dojdzie do tego Xa, w czasie tych sekund, które tam lecą w prawym górnym rogu, możemy ominąć 2 godziny z następnej nocy. Dosyć, dosyć fajne ulepszenie. Będziemy próbować oczywiście to osiągnąć. Tak więc zaczynamy rozgrywkę. Pum! Dobrze, więc noc drugą czas zacząć. Już sobie tutaj wezmę paluszki na przyciski. Zobaczymy, co się będzie działo w nocy drugiej. Matko! A nie! To jest kurz! Tak, to był kurz! Ja patrzę, takie dwie białe kropki są. Patrzę, o, jakieś oczy, jakieś oczy. Nie, to kurz. Nie wierzę, przecież wczoraj wycierałem. Nic nie widzę. Dobra. Idziemy teraz tutaj sprawdzić, czy jest fan nasz Foxy. Niech się naładuje. Halo Foxy, jego nie ma, dobrze. Jest godzina 12, spokojnie, spokojnie. Patrzymy sobie oczywiście tył, jeszcze tutaj jest ten nasz misiu. <gasps> Freddy, pociesz mnie. Dziękuję. Dlaczego się przestraszyłem miśków? Cicho. Dobrze, nie było oddychania, mogę zapalić lampkę bez problemu. Jest oddychanie. Trzymamy chwilę drzwi. Jest słychać oddychanie, ewidentnie jest słychać. Dobrze, nie ma. Chyba coś mi się wydaje, że migło. Tak, dobrze. A, i doczytałem sobie, że jak te miśki tam będą mi migać tak światłem, bardzo, bardzo często, częstotliwość się zwiększy, to po prostu mi Freddy wyrąbie na mordę. Już co nieco ogarniam tutaj, tak? Jeśli słyszymy oddychanie, po prostu nie możemy zapalić lampy, bo jeśli ją zapalimy, po prostu nam wyrąbie na mordę, tak? Gościu. Ciekawe, czy to jest tak samo z tym Foxym w szafie. To jest najstraszniejsza część ever po prostu. Przepraszam was bardzo za ten błąd, który popełniłem. Ja w ogóle nie odsłuchałem oddychania, tylko od razu zapaliłem lampkę. Bardzo was przepraszam za to. Kurde, jest tutaj. Już idzie. Jeżeli jest godzina 12, on już tutaj jest. Miśki idą.
Jest tutaj ciągle. Dobra. Mi się wydawało, że coś słyszałem po tej stronie. Chica. Kurde. Fuck. Dobra, możemy szybko iść miśki odgonić. Miśki już się natężają. Freddy, Freddy. Jest. Jest okej. Okej, siedzi tutaj. Godzina pierwsza. Kurde, ale już jest naprawdę trudno. Ja nie wiem, co się będzie działo przy nocy piątej. Ja w ogóle tutaj Foxy'ego nie obczajam. Dobra, nie ma tutaj go. Bo Foxy tutaj jest... Spadaj miśki, spadajcie miśki. Dobra. Idziemy na drugą stronę. Miśki, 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 sliśki. Wypierdzielać. Cisza. Idziemy na drugą stronę, ale najpierw jeśli... Najpierw... O! Tak daleko. <gasps> Co to było? LOL! To jakby coś biegało. <gasps> Widzieliście to? Widzieliście to? Wiecie, co tutaj jest? To pewnie jest Foxy. Tak, jest tutaj. Nie wierzę. Wbił tutaj. Było go słychać, jak wbiega do pokoju. Plusiak! Plusiak się zrobił. Plusiak Foxy się zrobił. Mały plusiaczek Foxy. Wow, coś niesamowitego. No kurde, bany, idź stąd. Niedobrze. Fuck, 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 fuck. Szybko. Wrażenie ciastko. Jest, nie było ciastka. Znowu. Jest tutaj Chica. Jest trudno, jest trudno. Dobra, idziemy szybko odgonić miśki. No, Foxy. No biegasz tu, słyszę cię. Ej, no. No Foxy, przestań biegać.
Na spokojnie odgonimy miśki. O, już trzy były miśki. Już by mnie tutaj chciał. Kurde, naprawdę bardzo łatwo jest przegrać tą noc. Nie dość, że jest długa, to jeszcze bardzo łatwo ją przegrać. Jeden fałszywy ruch, wystarczy tylko włączyć lampkę nie w tym momencie i już jest po tobie. Kurde. No nie, już jest po mnie. Nie. Bunny. Drogi Bunny. Zbliż się tutaj do mnie, muszę chuchnij mi, muszę zobaczyć, czy coś nie piłeś przypadkiem. Tak, późno wracasz do domu i jeszcze wodą od ciebie wali. Kurde, idź stąd, Chica. Asio. Idziemy sprawdzić. Jesteś tu. Wiem, że tu jesteś. Miśki, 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 fuck, nie! Tylko nie to, błagam, Freddy. Powiedz mi, że nam nie ma nikogo za mną. Udało się? Jest tutaj. Jest godzina 4, zaraz będzie godzina 5. Jest godzina 5. Zero ludu. Nie, o godzinie 5 takie rzeczy się dzieją. Foxy, nawet się do mnie nie zbliżaj. No biega tu dziad. No to po prostu biega, odgonimy sobie miśki, bo już 3 były. Jest tutaj Chica. Godzina 4 AM. Obym teraz tego nie spieprzył. Bunny. Jest tutaj Bunny. Przytrzymamy go chwilę. Dobra, nie ma go. Szybko idziemy do Chiki jeszcze. Jest tutaj Chica. Przytrzymamy ją chwilę.
Dobra, nie ma Chiki, możemy iść szybko miśki odgonić. Jest, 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 jest! Nie ma was! Dobrze. Cisza, spokój po lewej stronie. Czas na prawą stronę. Cisza, spokój. Miśki w ruch. Dobrze. Lewa strona. Cisza. Prawa strona. Przeżyliśmy drugą noc. Jest! Ja pierdzielę, udało się. Nie wierzę. Po długiej naprawdę męczarni, to ponad godzinę się męczyłem. Dobra, 3 dni do przyjęcia. Jeśli dobrze to tłumaczę. Okej, co my tutaj mamy? Dziecko płaczące. He left without you? Co to znaczyło? Wszyscy wyszli bez ciebie. Tak? A nie, he. To jest on. On wie, że nienawidzą cię tutaj. Powinieneś biec? Na pewno ci się to uda. Szybko. Biegnij przed siebie do wyjścia. Nie! Nie pamiętasz, co ci powiedziałem? Wyjście nie jest w tą stronę. Szybko uciekaj. Za późno. Szybko do innego wyjścia i znajdź kogoś do pomocy. You know what will happen, czyli ty wiesz, co się stanie if the catches you. Catches, nie pamiętam, co to znaczy. Będziecie musieli sami sobie to przypomnieć. Dobra, dobra, too late. Biegnij, to jest gościu w przebraniu Golden Freddy'ego. Możesz znaleźć pomoc, jeśli tylko chcesz. Masz wielką siłę. No okej, mam wielką siłę. No i idzie za mną ten gościu i nawet nie było żadnego krzyku, nic. A, i tutaj to znaczy, że jutro jest kolejny dzień, a nie, że dzisiaj jest ostatni dzień. <laughs> Troszkę mi się pomymłało to wszystko, przepraszam was bardzo za to, ale no podczas nagrywania trudno mi się bardzo tłumaczy, bo jestem trochę pod presją, tak? Ponieważ muszę tłumaczyć tak na żywo.
I czas na zabawę z Plushtrapem. Trzeba używać latarki, aby on doszedł do Xa i wtedy ominiemy 2 godziny następnej nocy. Taki bonus fajny. Nawet bardzo, bardzo fajny bonus. Dobra, 60. Czekamy, aż on się ruszy. Plushtrap, czekamy. Czemu nie idziesz? Rusz się, Plushtrap. No rusz się. Ruszaj się, ruszaj się. What the hell? Widzę, gdzie jesteś. No co ty myślałeś, że mi tak łatwo uciekniesz? <laughs> Nie ma takiej opcji. No ciągle tam jesteś. Wyłaź, chodź tu. Nie bój się, masz jeszcze 9 sekund. Poczekamy, może się uda. Dobra, idzie. Ale nie, niestety się nie udało. Nie doszedł do Xa. Uff. Dobra, noc trzecia, tak więc co, proszę Państwa, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeśli tak, daj łapkę w górę i nie zapomnij o subskrypcji kanału. Tu masz specjalny przycisk subscribe z bananem, dzięki któremu dołączysz do mojej armii bananów. No i będziesz z filmami na bieżąco, tak? Zapraszam Cię właśnie do grupy na Facebooku Banany PRZEMXa, jeśli chcesz. Tam publikuję posty związane z moim kanałem, możecie sobie razem pogadać o różnych tematach, tak? Miła jest, bardzo miła atmosfera. Daję tam informacje, których tutaj na YouTube niestety nie mogę dać. Daję też przedsmaki odcinków. Pytam się ludzi o różne rzeczy. Tak samo do Bananowego Piątku. Tam na fasie na Facebooku będziecie zadawać mi pytania. Tak więc co? Żegnam się z Państwem. Jam jest PRZEMX0 i pamiętaj, chcę Cię widzieć w kolejnym odcinku. Tak więc pa pa pa!